Pomyśl teraz o jednej rzeczy, którą chcesz zmanifestować. To może być rzecz, którą chcesz zmanifestować dla siebie lub dla kogoś innego, na przykład dla bliskiej ci osoby. Wyobraź sobie, że to się właśnie wydarzyło. Kto byłby pierwszą osobą, do której zadzwoniłabyś, żeby opowiedzieć o tym, co się stało? Z kim chciałabyś podzielić się swoją radością? Kto cieszyłby się razem z tobą? Kto najbardziej by ci gratulował? Wyobraź sobie, że bierzesz telefon do ręki, wybierasz imię tej osoby i dzwonisz do niej. Teraz chciałabym, żebyś powiedziała tej osobie o tym, co się wydarzyło. Od jakich słów zaczęłabyś rozmowę? Czy od razu przeszłabyś do sedna? A może chciałabyś podtrzymać swojego rozmówcę w niepewności? Wyobraź sobie, jak osoba po drugiej stronie telefonu składa ci gratulacje. Być może dopytuje o szczegóły, a może krzyczy z radości do słuchawki. Wyobraź sobie, jak cieszy się razem z tobą. Wyobraź sobie jej reakcję. Poczuj ekscytację, poczuj radość, poczuj dumę. Jak byś się czuła, gdyby to się właśnie wydarzyło? Spełniło się twoje marzenie. Jak się czujesz? Co mówisz, co słyszysz? Poczuj to całą sobą. Zaangażuj w to wyobrażenie wszystkie swoje zmysły. Poczuj to. Usłysz to. Pozostań w tym stanie przez chwilę.
Ta technika może być stosowana za każdym razem, gdy coś manifestujesz. Niezależnie od tego, czego dotyczy Twoje pragnienie, możesz iść do końca i wykonywać w swojej głowie właśnie taki telefon potwierdzający, że to już się wydarzyło, a jednocześnie ta technika pozwala poczuć w sposób lekki i łatwy uczucia, które towarzyszyłyby Ci, gdyby to się już wydarzyło. Możesz również stworzyć na przykład kilkusekundowy slajd rozmowy telefonicznej, w którym zawarte będzie potwierdzenie, że ta rzecz, której pragniesz, już się wydarzyła. To może być slajd, w którym mówisz przez telefon konkretne słowa, konkretne zdanie, któremu towarzyszy ten rodzaj uczucia, który czułabyś, gdyby to właśnie się działo. I możesz odtwarzać ten slajd tak naprawdę w każdej sytuacji, w każdym stanie w ciągu dnia i przywoływać go na kilka sekund do swojej wyobraźni, po czym wracać do zajęć dnia codziennego. Bo to nie chodzi o to, żeby przez pół godziny usilnie próbować sobie coś wyobrazić, tylko żeby przez kilka sekund faktycznie to poczuć. Przetestuj, pobaw się techniką telefonu. To jest bardzo fajny sposób, który pozwala poczuć, że to, co chcemy, już się wydarzyło, a my teraz tylko dzielimy się radosną nowiną ze światem. Życzę Ci pięknego dnia i cudownych manifestacji.